Dziś przygotowałem dla Was alternatywę dla znanej i lubianej nowoczesnej stodoły. Partnerem odcinka jest rankomat.pl, największa w Polsce multiporównywarka ubezpieczeń i wielu innych usług. Choć obecnie ten dom prezentuje się znakomicie, to nie jest odzwierciedleniem pierwotnego zamysłu właściciela, ponieważ ten wymarzył sobie tu nowoczesną stodołę, ale architekt stwierdził, że istnieje inna forma, która jeszcze lepiej uwydatni cechy tej działki, a umówmy się, nie było to proste zadanie. Mamy tu wąską posesję, od strony jeziora stromy spadek, wiele starych drzew, a nad posesją przebiega linia średniego napięcia. Wobec tego i tych wszystkich ograniczeń, chcąc nie chcąc, dom musiał stanąć w tym właśnie miejscu.
Najważniejszym elementem dla nas był kadr na jezioro. To zdeterminowało kształt tego budynku. Chcieliśmy, aby taras był takim sercem tego domu, gdzie latem spędzamy najwięcej czasu. I ukształtowanie tego budynku w kształcie litery C uwypukla nam ten kadr, bo on po prostu domyka nam boki tego widoku.
W znakomitej większości naszych domów drzwi frontowe są pełne, ponieważ nie chcemy zdradzać zawartości naszego domu postronnym przechodniom. Tutaj rolę tej zasłony pełni elewacja budynku i jego nachylenie względem ulicy, ponieważ kiedy spodziewamy się jakiegoś gościa, to tenże gość, podchodząc po tym trapie do drzwi frontowych, dzięki przeszklonym drzwiom może nawiązać kontakt z nami, ale także za sprawą przeszklenia na przestrzał może podziwiać ogród i taras w głębi posesji. Ale kiedy zrobi jeszcze kilka kroków w przód i stanie w tym punkcie, to za sprawą tego niemal 9-metrowego przeszklenia i widoku kadrowanego elewacjami budynku podziwia widok na jezioro poniżej. Kuchnia zdradza nam, że mieszkają tu osoby, które uwielbiają gotować, ponieważ mamy dość obszerną wyspę z porządnym kamiennym blatem, ale co ciekawe, w tej kuchni zabrakło tradycyjnego okapu. Za sprawą tego oczywiście pojawiło się miejsce na nieprzeciętne i bardzo oryginalne oświetlenie, które skupia i koncentruje naszą uwagę na tym centralnym punkcie, gdzie przygotowuje się posiłki, a w tym oto miejscu, co ciekawe, wyciąg po środku płyty indukcyjnej. Z drugiej strony z kolei mamy bardzo ciekawą konstrukcję tej umywalki czy tej strefy, ponieważ znalazły tu się dwa krany. Jeden podaje zwykłą wodę, a stąd możemy nabrać wodę przefiltrowaną, ale także wodę gazowaną. W tej umywalce także, co ciekawe, znalazł się ociekacz na noże i deski do krojenia. Do strefy przygotowywania posiłku, czyli do kuchni, przylega także jadalnia, a za nią salon. Jako że salon przylega do tarasu, to te dwie przestrzenie w miesiącach letnich przenikają się. Wobec tego wewnątrz mamy kontynuację stylistyczną tego, co da się zaobserwować za oknem. Chodzi o tę długą ścianę pokrytą boazerią, wykonaną w identyczny sposób jak elewację tarasu. Drewno i drzewo gra istotną rolę w tym wnętrzu. Wobec tego architekt zdecydował się podwyższyć sklepienie salonu i przeszklenie po to, aby z tej perspektywy móc podziwiać korony drzew. Ten salon połączony z kuchnią to część wspólna całego budynku. Mamy tutaj jeszcze dwa skrzydła. Pierwsze z nich to skrzydło rodziców. W tej części mamy trzy wydzielone strefy. Pierwsza to sypialnia rodziców z wygodnym, szerokim łóżkiem, ale także prywatnym przejściem na taras, które zostało zaprojektowane w taki sposób, że to prywatna strefa rodziców. Będąc tam o poranku, jeszcze w szlafroku, żaden z mieszkańców nas nie podgląda i możemy spokojnie rozkoszować się widokiem. Następnie mamy taką oto strefę przejściową, to garderoba. A za nią ścianka działowa i przepięknie zaprojektowane geometryczne drzwi przesuwne. Łazienka, która jest równie przestronna i wydaje mi się, że wymiarami zbliżona do tej części sypialnianej. Intrygujące jest to, że tę najbardziej intymną część tej przestrzeni przesłonięto mleczną szybą. Ale z drugiej strony mamy imponujące i potężne lustro, a pod nim równie szeroką szafkę, na którą, co ciekawe, nałożono blat z bardzo przyjemnego w dotyku matowego materiału, który został zintegrowany z umywalką poprzez takie zaoblenia. Bardzo minimalistyczne i estetyczne rozwiązanie. A z drugiej strony tej łazienki znalazła się część obsługowa z pralką, suszarką i kabiną prysznicową.
Wracamy do kuchni, do której przylega strefa wejściowa, a to dlatego, że tutaj znajduje się jeszcze niewielka toaleta, garderoba i kotłownia umieszczona na końcu korytarza, ale także w tym miejscu rozpoczyna się skrzydło dedykowane gościom i dzieciom. Warto powiedzieć sobie, że to dom wakacyjny, weekendowy właścicieli. Przyjeżdżają tu w każdej wolnej chwili, ale także spotykają się z rodziną w większym gronie. To też w tym skrzydle mamy aż 3 sypialnie, które obsługuje ta oto łazienka. Pierwsze dwa pokoje to sypialnie, które są niemal identyczne. De facto są swoim lustrzanym odbiciem i co ciekawe, to jedyne pomieszczenia, z których nie roztacza się bezpośredni widok na jezioro. Jak wobec tego lokatorom tych pomieszczeń zapewnić możliwość obcowania z naturą? Architekt wpadł na pewien pomysł. Tymi oto schodami przechodzimy na antresolę, na której dodano jeszcze jedno łóżko, a więc widzimy, że to naprawdę pojemny dom i spora rodzina może tu mieszkać w komfortowych warunkach, ale co najważniejsze, drzwiami przechodzimy na taras.
I used to think my loving heart was broken and hung up all the time. But whisper screams the words that can't be spoken.
Dochodzimy do końca skrzydła, a tutaj pomieszczenie pierwotnie planowane jako pokój gościnny i takim właśnie pokojem jest, ale jako drugie w tym budynku, zaraz obok sypialni właścicieli, ma możliwość niezależnego przejścia bezpośrednio na taras, który w sposób naturalny, intuicyjny ogniskuje życie rodziny w tym miejscu. Umówmy się, taka bryła domu wymusiła poniekąd powstanie tej właśnie wyjątkowej przestrzeni, a wyjątkowej również dzięki tym drzewom, które poniekąd wyrastają z powierzchni tarasu. Warto dodać, że gdybyśmy te 172 m2 powierzchni użytkowej tego domu zamknęli na przykład w bryle nowoczesnej stodoły, mogłoby się okazać, że taki dom byłby tańszy, ponieważ rzut domu na planie litery C jest nieco droższy ze względu na większą powierzchnię ścian.
Wymiar tego domu to szerokość 20 metrów, głębokość 18 metrów, wysokość 6,5. Powierzchnia użytkowa to jest 172 m2. W to nie jest wliczona powierzchnia tarasu, która wynosi 127 m2. Pomimo że budynek wygląda na dość nowoczesny oraz skomplikowany konstrukcyjny, jest on wybudowany w technologii tradycyjnej murowanej, która w tym momencie jest najbardziej korzystna cenowo w kontrze dla budynków konstrukcji drewnianej, która przez ostatnie lata bardzo podrożała.
Niecodzienny wygląd tego domu gwarantują mu pewne elementy, detale, które trudno spotkać w innych polskich domach. Pierwszy to ten oto stożek umieszczony na dachu. Jest to de facto komin, który swoją formą przyciąga uwagę, ale także pokazuje nam oś, po której powinniśmy podróżować, kierując się do domu. Drugi element to wysunięte rynny, które przypominają żegacze. Z pewnością doskonale je Państwo znacie z wielu polskich starówek. Ich zadaniem jest odprowadzenie wody od elewacji budynku, aby tak szybko się nie degradowała. Ale skoro o elewacji mówimy, no to to jest chyba element, który zwraca największą uwagę przypadkowego przechodnia. Blacha falista.
Pomysł na blachę jest trochę takim rozwiązaniem projektowym, gdzie zależało nam, aby wykorzystać dwa materiały. Jeden jest to drewno, które stosujemy tam, gdzie możemy go dotknąć, przebywać z nim, powąchać i poczuć. A drugi materiał chcieliśmy, aby był kontrastujący, który nam wydzieli tą przestrzeń, tych sąsiadów i może to otoczenie, od którego chcemy się odgrodzić, i tam stosujemy blachę falistą. Korzystamy z blachy przy wielu projektach i uważamy, że jest to materiał, który się nie starzeje i też jest bardzo łatwy w konserwacji.
Wcześniej wspominałem Wam o ograniczeniach i cechach tej działki, które wpłynęły na kształt i ulokowanie domu. Wszystkie one dotyczyły raczej orientacji poziomej, horyzontalnej. Ale architekt, kiedy przyjechał na tę posesję i zobaczył ten widok, stwierdził, że wprowadzi w tym projekcie jeszcze pewne korekty, z tym, że w osi pionowej.
Zdecydowaliśmy się podnieść poziom posadzki o około 90 cm ze względu na lepszą ekspozycję tafli jeziora. Wykonaliśmy to razem z inwestorem i jego żoną, przyjeżdżając tutaj na działkę, gdzie rozstawialiśmy sobie cegły, na których stawaliśmy i razem zadecydowaliśmy, że ten poziom jest właściwy, aby najlepiej korzystać z tego kadru i widoku na jezioro.
Kiedy myślimy o zakupie ubezpieczenia naszego domu czy mieszkania, oczekujemy, że polisa ochroni finansowo nasze mienie od skutków takich zdarzeń jak pożar, zalanie, wichura, przepięcie, powódź, gradobicie i wiele innych. To wszystko prawda, pod warunkiem, że wybierzemy odpowiedni zakres ochrony. Jeżeli nie chcemy pominąć żadnego z wcześniej wymienionych zdarzeń, należy wybrać ubezpieczenie All Risk, czyli ochronę nieruchomości od wszystkich ryzyk.
Zobaczmy, o ile więcej zapłacimy za ubezpieczenie All Risk dla domu zlokalizowanego pod Poznaniem o wartości 1,5 miliona złotych. Najtańsza oferta ubezpieczenia wynosi 784 zł rocznie i w tej polisie mamy ochronę przed ryzykami nazwanymi, zawartymi w owu polisy. Jeżeli jednak dopłacimy 300-400 zł w zależności od oferty ubezpieczyciela, mamy ofertę All Risk, czyli ubezpieczenie od wszystkich możliwych ryzyk. Co więcej, polisa także pokryje straty spowodowane kradzieżą, włamaniem, dewastacją, a także wypadkiem lokatorów ze względu na zawarty w ofercie pakiet medyczny. Na koniec ważna informacja. Polisa od wszystkich ryzyk obejmuje każde zdarzenie losowe, poza tymi, które z góry są wyłączone z ochrony w regulaminie. Dlatego za każdym razem warto szczegółowo czytać ogólne warunki ubezpieczenia. Działka, na której stanął dom, który Wam dziś pokazałem, z pewnością nie należała do najłatwiejszych w aranżacji. Od architekta wymagała pomysłowości, od właściciela cierpliwości. Ale ostatecznie dała efekt niepowtarzalnego domu, który po prostu zachwyca.
Gather round and sing with me a song to be sung. Go on and tell everyone. There is a time for letting go, and that time is now. I never wanted to be free. You never wanted to believe. Now everyone is all.